Mam zaszczyt dzisiaj gościć tutaj pana ministra finansów, pana Piotra Patkowskiego. Dziękujemy serdecznie za przybycie, zwłaszcza że przybył po raz kolejny z prezentem. Mamy tutaj pieniądze, czek z kancelarii pana premiera na sfinansowanie rentgena w naszym szpitalu. Jest to kwota w wysokości siedemset sześćdziesiąt osiem tysięcy. Panie ministrze, serdecznie dziękuję, że nasz powiat został wsparty, nasz szpital został wsparty przez pana premiera taką kwotą. Na pana ręce dziękujemy serdecznie za ten dar.
Pani Starosto, Szanowni Państwo, tu warto powiedzieć, że nie jest to żaden prezent. To jest wynik przede wszystkim bardzo ciężkiej pracy, ale bardzo owocnej pracy pani starosty, całego zarządu powiatu lubartowskiego i wielu radnych. Dzięki takim samorządowcom, dzięki takiej pracy dzisiaj możemy mówić o tym, że lokalne szpitale, powiatowe szpitale, te szpitale, które opozycja chce zamykać, mogą się rozwijać, mogą się wzmacniać. Ale też warto wskazać, że jest to wynik szeregu osób, które działają na rzecz powiatu lubartowskiego, całej Lubelszczyzny, a warto powiedzieć, że Lublin i cała Lubelszczyzna ma wielu bardzo dobrych ambasadorów w Warszawie, poczynając od najlepszych ambasadorów, czyli naszych drogich samorządowców, poprzez wszystkich parlamentarzystów, którzy naprawdę aktywnie działają w kwestiach Lubelszczyzny, także i w tej, także i w tej. No i wreszcie poprzez pana premiera, który takie środki, dobre środki dla dobrych projektów może przeznaczać. Cieszę się także, że ja mogłem swoją drobną cegiełkę do tego dzieła dołożyć, ale chciałbym, żeby dzisiaj wybrzmiały podstawowe rzeczy. Bardzo ważne, że lokalne, powiatowe szpitale mogą się rozwijać. Jest to jeden z wielu elementów. Chcemy wzmacniać lokalną służbę zdrowia. Bardzo dobrze, że mamy aktywnych i dobrych samorządowców, które o te środki zabiegają, które często bardzo trudną, mozolną pracą mogą potem z dumą powiedzieć, że dbają o lokalne społeczności. Dobrze, że mamy lokalnych parlamentarzystów, którzy są najlepszymi ambasadorami Lubelszczyzny w Warszawie. No i przede wszystkim bardzo dobrze, że dzięki odpowiedzialnej polityce budżetowej możemy dzisiaj o takich projektach mówić. Często jest pytanie o to, że mamy gigantyczną nadwyżkę w budżecie państwa. Właśnie dzięki takiej nadwyżce w budżecie państwa możemy wspierać Lubartów, możemy wspierać polskie powiaty. Dziękuję bardzo.
Tak.
Dziękuję. Ja jeszcze, proszę Państwa, dodam, że wspomniałam o jednym czeku, ale dostaliśmy także drugi czek na tomograf komputerowy w wysokości milion dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Także na ręce jeszcze raz pana ministra wielkie podziękowania panu premierowi. Dziękujemy za to, że troszczycie się o nasze małe społeczności, lokalne społeczności. Bardzo dziękujemy.
Tutaj nadmienię jeszcze dla skrupulatności, jaka musi cechować ministra finansów. Pierwszy wniosek, czyli na siedemset sześćdziesiąt tysięcy, te środki już są na koncie starostwa powiatowego, natomiast drugi, tomograf za ponad milion dwieście tysięcy złotych, decyzja już została podpisana przez prezesa Rady Ministrów. Czekamy tylko na formalny wniosek z Urzędu Wojewódzkiego po to, żeby minister finansów mógł te środki uruchomić. Także jedna kwota już wpłynęła, druga wpłynie niebawem, tylko czekamy na to, żeby uruchomić przelew.
Zarówno tomograf komputerowy, jak i aparat do rentgena jest niezbędny dla funkcjonowania szpitala. Wszelkie urazy, wszelkiego rodzaju choroby diagnozowane właśnie są na tym sprzęcie, więc dla bezpieczeństwa mieszkańców, pacjentów, no jest on niezbędny i dla funkcjonowania szpitala nie wyobrażamy sobie, żeby go nie było. Dlatego aplikowaliśmy o te środki i bardzo dziękuję, że jednak pan minister to przywiózł takie fajne czeki, a pan premier, będąc tutaj na Lubelszczyźnie, obiecał, że jeżeli będzie tylko taka możliwość, będzie nadwyżka, to nas wspomoże i dzięki temu mamy po prostu ten sprzęt komputerowy. Komputerowy nie tylko, ale rentgen i tomograf komputerowy. A czekamy jeszcze, mam nadzieję, że też się uda, na rezonans magnetyczny, który też jest w tym momencie w diagnozowaniu pacjentów no, niezbędny.
Do tej pory sprzęt był, ale to już jest mocno wiekowo wysłużony.
Tak, to są kilkunastoletnie sprzęty, więc one się psują, brakuje lampy, które są też bardzo drogie na ten moment. Sama lampa do, do tomografu komputerowego to jest trzysta tysięcy złotych. A wydaje się, że gdyby kupić nowy tomograf, to zupełnie na dłużej by posłużył i zupełnie inaczej by się sprawdzał.